Krzysztof, muszę przyznać, że zabrałeś nas w bardzo wyjątkowe miejsce i tutaj widzę nietypowe połączenie. Przy łóżku leżą pistolety, ale jest też i różaniec.
Tak, jest różaniec, jak zresztą widzisz, są pistolety. Myślę, że ten, który jest razem ze mną, chroni mnie i daje mi możliwość dobrego, spokojnego funkcjonowania i życia. Nawet jest księga psalmów.
Ale mam nadzieję, że te pistolety są dobrze zabezpieczone.
Absolutnie są dobrze zabezpieczone i zawsze są pod moją ręką. Oczywiście nie jest to w tej chwili sypialnia, w której jestem zbyt często, ponieważ ja mieszkam w domu tym drugim tak zwanym naszym, 10 minut stąd, gdzie mieszka cała nasza rodzina. W tej chwili biuro praktycznie jest miejscem, gdzie można funkcjonować, można mieszkać, można żyć, ale mieszkamy 10 minut stąd w drugim domu.
A masz swój ulubiony psalm?
Wiesz co, nie mam swojego ulubionego psalmu. Ogólny rzut, wiesz, na wszelkie takie, wiesz, emocjonalne przełożenia i potrzeby w danym momencie i w danej chwili.
Słyszałam też, że jest tutaj wyjątkowa garderoba. Możemy ją zobaczyć?
Tak, to są oczywiście, jedna garderoba jest też w domu, którym mieszkamy, ale tutaj jest dużo różnego rodzaju właśnie pozostałości jeszcze, jak widzisz tutaj mamy.
Wow, robi wrażenie. Sama takiej nie mam w domu.
Także tutaj jest dużo rzeczy jeszcze, które pozostały w tym domu. Są oczywiście też okulary. Dobrze, poczekaj, tutaj odpalimy to. Niech się zegarki nakręcają. Okej, dobra. Tutaj mamy też kolekcję zegarków, okularów, różnego rodzaju przedmiotów, które towarzyszą mi w moim życiu.
Czy ty liczyłeś kiedyś, jaka jest wartość wszystkich rzeczy, łącznie z zegarkami, jakie posiadasz?
Nie, nie liczę tego. No po co?
A jaki jest najdroższy zegarek tutaj, który obserwujemy? No, widzę naprawdę ciekawe.
Ja myślę, że i hubloty, i powiedzmy Rolex, ten Rolex, który mam na ręku.
Ile on jest wart?
W granicach 150 tysięcy złotych.
No, muszę przyznać, że piękna garderoba, robi wrażenie.
Trochę tutaj, wiesz, i czapek, i różnych tych przedmiotów, gadżetów, które są, tak?
Ale rozumiem, że w domu, w którym mieszkacie, masz kolejną garderobę.
Dokładnie, kolejną garderobę. To jest tak zwana garderoba służbowa, a tam jest garderoba domowa i wyjściowa na różnego rodzaju imprezy.
To jaki zakup szykujesz w najbliższym czasie? Czy masz coś na oku?
Mam piękny smoking w kolorze różu, ale to myślę, że na imprezę Pudelka,
A, która jest w czwartek już.
która jest w czwartek, dokładnie.
To się zobaczymy.